I musi być gol, nie musi nic być, ale może teraz? Nie ma! Jak to się stało, ale jest! Jest! 1-1. Strzelanina na polu karnym Widzewa, strzelanina na polu karnym Legii.
Rafał Siadaczka dokonuje swojego aktu zemsty.
Ha, tak jest. Rafał Siadaczka.
Paść aż 6 bramek. W 9. minucie przypomniał o sobie Rafał Siadaczka. Łódzki zawodnik uderzył piekielnie mocno z rzutu wolnego, a Michał Kokoszanek mógł tylko obserwować lot piłki, która nieuchronnie zmierzała do siatki Lecha. Widzewiacy odpowiedzieli już po 7 minutach. Przepięknym strzałem z rzutu wolnego popisał się Rafał Siadaczka i było 1-1. Gol ten był niewątpliwie ozdobą ciekawej i toczonej w szybkim tempie pierwszej połowy spotkania. Rafał Siadaczka. Nasz zawodnik dokonał nie lada sztuki. W jednym spotkaniu zdobył 2 gole z rzutów wolnych. Widzew prowadził 3-0.
Widzewa w 18. minucie spotkania Rafał Siadaczka. Znakomita akcja Pawła Miążkiewicza, który do końca walczył o piłkę i wyłuskał ją obrońcom, i pewny strzał napastnika Widzewa. W kontekście pucharowego meczu z Czernomorcem Odessa martwi słaba skuteczność Widzewa.
Grali Boniek, Młynarczyk czy Smolarek. Szansa przed Widzewem, Siadaczka i gol, proszę Państwa. Szósta minuta meczu, już Widzew prowadzi 1-0, strzelcem bramki Rafał Siadaczka, piłkarz, który pozyskany został przed tym sezonem z Petrochemii Płock, który ma bardzo dobry ten sezon.